Siema, z tej strony Ami sso, witajcie na moim kanale i witam Was w kolejnym odcinku. Także, moi drodzy, dzisiaj obiecany vlog ze stajni niedzielny. Także tak, dzisiaj mówiłam, że będę bardziej szczegółowo nagrywać. <clears throat> Także no, teraz Wam pokażę jakby, no ja tutaj jestem jeszcze kompletnie nieubrana, nawet serial oglądam. Więc idę po moje rzeczy na konie, wszystko Wam pokażę, co biorę, ten, ubiorę się, zobaczycie mnie, pójdę jeszcze z psem, zobaczycie wtedy, jak będę szła jeszcze z moim psem. Potem wyjeżdżamy, może coś tam z tego mi się też uda, dojeżdżamy do stajni, idę po konia, siodłam ten, wszystko będziecie widzieć. No i wsiadam i już tam moja babcia będzie operować kamerą, potem zsiadam i pokażę Wam, jak rozsiodłuję. Ja robię jeszcze, zawsze czyszczę konia. Nie wiem ogólnie, jakiego dzisiaj wziąć konia, bo mogę tak wziąć takiego pici małego kucyka na oklep, Lanę. Mogę wziąć białego araba, tego, który mi tak brykał, ale teraz jest właśnie super dla mnie. Mogę wziąć takiego derewela, co jest starszym koniem, ma 21 lat, ale fajnie, jest bardzo szybki do przodu i fajnie skacze. Jest jeszcze parę koni do wyboru, ale co już tam wezmę, to nie wiem, bo właśnie pani robi tak, że dla osób takich, które tak gorzej jeżdżą, na przykład, wiecie, tak galopują, ale jeszcze nie skaczą, tamten, to dla tych osób wybiera konie, takiego bardziej prostego, albo czasami też się trudniejsze zdarzają. A dla na przykład takiej osoby jak ja, dla moich koleżanek mówi, żebyśmy sobie wybrały konia i wtedy mówimy, że takiego, ona mówi, że okej albo nie i wtedy bierzemy, siodłamy, no i tak. Dobra, ja już nie będę gadać, więc teraz zobaczycie, jak idę po rzeczy. Dobra, moi drodzy, także jedziemy. Nie zdążyłam nagrać Wam, jak wyglądam, no ale tak jak zwykle. Byłam też już z psem, tu ten, no i jedziemy, nie? Będę Wam już tam nagrywać, jak będziemy już zbliżać się do stajni, a potem będę szła do stajni, a potem będę brała konia ze stajni, a potem będę siodłała konia, którego wzięłam wcześniej ze stajni. Dobra, więc widzimy się już przed stajnią. Dobra, moi drodzy, ja już jestem właśnie w stajni. Idę do stajni. Także no, tu mam kantar, tu mam czaprak. W aucie mi została kask i kamizelka, to mi babcia przyniesie. Jak widzicie, tu mamy duży obszar stajenny, bardzo ładna stajnia, bo to ja polecam. <clears throat> Także dobra, ja już idę tam na halę, tam się zapytam, jakiego mam konia. Ciekawie, ciekawie, zobaczymy, czy mój kucyk Lana właśnie kuleje jeszcze, czy nie. Dobra, widzę się z wami, jak już będę miała wybranego konia. Dobra, moi drodzy, idę po konia. Dzisiaj mam takiego siwego arabka, także idę. Cześć, Gwarek.
Ej, nie szczusz się. Dobra, zaczynam ją czyścić. Ona bardzo źle reaguje na słabiznę, także u niej od słabizny... Pszt. Czyść. U niej od słabizny trzymamy się właśnie z dala. Co, mysza? Co tam widzisz? Dobra. Tak? Dobra. Dobra, tu wszystko jej przeczyścimy. Okej, teraz lecimy druga strona. Muszę ją w miarę szybko przeczyścić, bo się trochę śpieszymy. Dobra, teraz miękką szczotką przelecimy. Tak. Ty. Tak? Dobra. Jestem w ogóle sama? Wszyscy siodłają się na polku. Daj grzywkę. O, co to mamy? Jaka pofalowana lirka. Takie pytanie, odpowiedzcie w komentarzu, czy konie czują ty? Czy konie czują, jak się czesze im grzywę, jak się wyrywa włosy? Odpowiedzcie. Dobra, pokaż. Dobra, jest czysto nawet. Dobra, widzimy się, jak już będę siodłać.
No, Arka jedź? Arka jedzie pierwsza? No dobra, to jedź.
Uwaga!
Gdzie? I patrz do przodu, nie w dół. Tak, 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 elegancko. Tak. Arka nawet ma dobrą nogę w prawo, tyle się
Bez szyny.
Ja
też muszę galopować bez szyny.
Jedziemy, Amelia. Hop. Ręka delikatna.
No wchodzić, śmiało.
Co? Co? Co?
Dla Zuzi i dla...
A.
Dla wszystkich. Mama. Mama.
Tak? Zmieniła nogę teraz. Czemu ty ją zatrzymałaś tam? Zamiast galopować, kopnąć i galopować dalej. Fajnie dojechałaś tam przeszkodzie, a w skoku ona się prawie zatrzymała.
Dalej.
Jazda, jeszcze raz.
Ale wiesz co, one tak mają trochę na wiosnę.
Nie. Tak jak kama wtedy.
Patrz dalej, galop, tak, to właśnie. I hop, od razu. No to spróbuj, ale jak wypadniesz, to... Hop, dalej, galop, galop, galop. No i co? No i śmiesznie.
Boże, jaki ona ma ten
No, ona umie. Jak na dobrą nogę galopuje, to zawsze kończy.
Co to się wykluczyło?
Dawaj, Amelia, proszę.
No co jest?
Trzeba plusem jechać, a nie
Nie, bo nie
Tam znowu będzie trzeba będzie
Ja zwariuję z tą
I już Amelia. I prosto, prosto, prosto i galop, kłus, i galop, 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 galop. Dobrze, tak normalnie. Galopuj, galopuj cały czas. Zuza, galop, Amelia. Dobrze było. Nie zajedź drogi, Zuza. Dawaj, Amelia, no i Zuza. Amelia, kłus, zakłusuj sobie. Dawaj, Amelia. Amelia, kłus. Mocno, łyda, dosiad, jazda, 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 jazda. Zakłusowanie od razu galop. Panie, ona by sobie dobra.
No.
Nasz Amelia.
Aśka dzisiaj.
Ona O, ja właśnie widzę.
Nie.
Dobra, zmieńmy sobie kierunek jeszcze raz.
Cały czas.
Jedziemy w lewo, Amelia w lewo. Jeszcze raz w lewo. To lewo to było tak szybciej może. Panie, kręcimy w lewo i lewo. Zawsze zdawało, że ona w lewo tak. Tak, dawaj, Amelia. Możesz od razu na gitarę. No i tak.